Yy, zagrałeś dzisiaj po raz pierwszy w tym sezonie, jak ci się grało?
No, bardzo dobrze. Nie wiem jak, bo miał praktykę, kiedy nie grałem w pierwszej drużynie, to grał za rezerwy, żeby zawsze być w formie.
Wróciłeś do składu i wreszcie zagraliśmy na zero z tyłu, nie straciliśmy bramki, gratulacje.
O, dziękuję bardzo. No to zasługa całej drużyny, nie tylko mnie.
Myślisz, że przekonałeś dzisiaj trenera do tego, żebyś grał więcej?
No zobaczymy później, jak to będzie, bo no nie wiem jeszcze. No, trener decyduje.
A jak ci się, a jak ci się grało dzisiaj z Kabirem w środku obrony?
O, dobrze, kiedy z nim rozmawiasz cały czas, to dobrze, a tak innym razem zawieszy się Kabir trochę, tak.
A jak jeszcze ocenisz grę Wigier?
Kogo?
Wigier, rywala naszego dzisiejszego.
A, no drużyna od początku była skoncentrowana, zeszła do środku, nie dawała nam grać przez środek. A potem już pod koniec było widać, że byli duże rozrywy między liniami napastników obrony i my mieli szybkie kontrataki.
Dzięki wielkie, powodzenia.